Siemano, witamy na kanale Betclic. Ja jestem Adam Lewicki, ze mną Hubert Gromadzki, piąteczka.
Siema.
Jak wrażenia przed dzisiejszym przejazdem? Już tak naprawdę pierwsze koty za płoty, niecały miesiąc temu. Teraz kolejna, kolejna runda.
Zasadniczo to ja jeszcze rok temu brałem udział w driftach, więc jakieś tam doświadczenie jest. Jeśli chodzi o moje przygotowanie na dzień dzisiejszy, to nie miałem za dużo czasu, bo sporty wodne mnie pochłonęły, wakacje i tego typu sprawy, więc ja jestem raczej tutaj, bym powiedział, pod koniec, ale nie wiadomo, co się tutaj zdarzy. Może się moneta obróci i akurat będzie jakieś top trzy.
Jak oceniasz dzisiejszy tor? Ponieważ z tego co wiem, znaczy nie z tego co wiem, ale z tego co mówią inni uczestnicy, według nich może być łatwiejszy niż, niż na poprzednim, na poprzedniej edycji.
Zdecydowanie jest łatwiej niż na poprzedniej edycji, moim zdaniem. W ogóle te dwie beczki, które mamy zrobić, to jest pikuś i wydaje mi się, że każdy z nas tak, na jednej nodze, bez sprzęgła i niczego.
Z palcem w nosie. Dobra, to kto w stawce według Ciebie jest największym takim czarnym koniem? Mówię nie, że faworytem, ale kogo ludzie nie doceniają i mogo, może on najwięcej namieszać.
Jakbyś nie dokończył tego zdania, to bym powiedział, że Kickster, ale mówimy tutaj o osobach, które mogą namieszać i e, wyjść na prowadzenie. Wydaje mi się, że Sasza ostatnio nie miał za dobrego startu ze względu na problemy techniczne z samochodem. Teraz, jeżeli mu wszystko się tutaj ładnie ułoży, to może być na podium.
Na co dzień jeździsz w manualu czy w automacie?
A to różnie bywa, ale teraz w manualu.
A, okej, okej. I jaką skrzynię wolisz?
Wydaje mi się, że automat, ale to dlatego, że po prostu wygoda i te sprawy, no nie?
Korki? Dobra, a według Ciebie kto zrobił największy y, progres, jeśli chodzi o Słomczyn, a dzisiaj, bo jesteście już po, po próbach, po treningach?
Ojejku, nie widziałem, jak pozostałym szło. Wydaje mi się, że poziom się nie, nie za dużo zmienił, ale wiem, że Kasi idzie zdecydowanie lepiej.
Okej. Okej. A Meduska? Bo ostatnio chyba tak dość średnio.
Słuchajcie, wydaje mi się, że nie wiem, czy jest jakiś taki zakład między mną a Meduzą, kto będzie wyżej w tabeli, ale tutaj może być ciekawie.
Kto skończy w top dziesięć?
W top dziesięć skończę oczywiście ja i pozostali.
No i tego Ci życzę. Piąteczka i miłej zabawy.
Dzięki również, pozdrawiam wszystkich.